Hello! Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony ja, Aluna1337 i zapraszam Was na CSGO Skinsa z kodem Aluna1337 macie 2,10 zł na start i plus 10% bonusu dla nowych i starych użytkowników. Także jeśli macie 18 lat ukończone, zapraszam do wbijania na tą stronkę z moim kodem i zobaczymy, co dzisiaj nam ciekawego wypadnie. Także zapraszam do oglądania i patrzcie. Dobra widzowie, pamiętajmy o Safe Crackerze, czyli evencie. Tutaj fajne mamy skrzyneczki, na przykład ostatnio moja ulubiona to ta Golden Vault Case. Także wpisujcie mój kodzik Aluna1337, o właśnie tutaj, Aluna1337. Możecie płacić blikiem, wizą, skinkami, kryptowalutami, paysafe kartami i wiele, wiele więcej. Także to chyba już wiecie, to chyba już wiecie. Pamiętajcie jeszcze o bonusach. I jeszcze Was chciałam zaprosić tutaj na ten rozdawanie prezentów. Tutaj macie jeszcze uspa do wygrania, także jeśli wpiszecie mój kodzik, to automatycznie bierzecie udział, znaczy jeśli wpłacicie 10 zł minimum, bierzecie udział w losowaniu tak jakby. Także jeśli wpłacicie więcej, no to wiadomo, są większe szanse, ale ogólnie to spoko opcja, to nie? Dobra, dzisiaj mam taki pomysł na odcinek, żeby zrobić po prostu 6 bitw, bo mamy tutaj 6140 i zobaczymy po 1000 zł, po 1000 zł i zobaczymy, czy coś ciekawego nam wypadnie, co nie? I zobaczymy, czy będziemy na plus, czy minus, jak później to wszystko sprzedamy. Także myślę, że to będzie ciekawa opcja i się przekonamy, czy odda, czy nie odda. <laughs> Lecimy sobie z pierwszą bitwą. Musimy bitwę za 1000 zł, więc weźmiemy sobie na pewno G2A Case'a, Lootbat Case'a, tego Lunara. Ok, jeszcze nam trochę mamy, więc dobijemy sobie Gigabułą i Lovely Case'em może. O! Dobra, to za dużo. Dobra, to tyle. 14 skrzynek, kurde, chyba przesadziłam. No ale dobra. Spróbujemy te 14 skrzynek, co nie? Może akurat. Na początku sobie damy te 14 skrzynek. O, patrzcie. Tutaj możecie sobie zobaczyć, co najlepszego może wam dropnąć. O, czekamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Na karambita jakiegoś, co?
Ronaldinho tutaj nam jakiś przyszedł. Dobra, na razie nas wyprzedził. Teraz najlepszy skinek Akacz. Wystawimy mu. Dobra, teraz może karambit wypadł, co? Ajajaj. Kurde, na razie on jest na prowadzeniu. Halo. Halo, halo. Dawać. O, tu jakieś te glowsy. O, czerwony skinek, jest dobrze. Na razie jeszcze raz jest na prowadzeniu, no ale tutaj powoli, powoli się zbliżamy do niego. 7 skrzynek, to wiecie, że wszystko się jeszcze może wydarzyć, co nie? Wszystko się jeszcze może wydarzyć. 6 przed nami. Okej, emeczka. Kurde, wyprzedził nas, grubo nas wyprzedził. Oby nam teraz coś siadło, bo będzie przypał. Będzie przypał, jak to przegramy. Ej. Dawać tu nam jakiegoś skina mocnego, kosę, jakąś ze 7 koła czy coś. No, no. Kurde bele, dwie skrzynki. No może być lipa, widzowie. Może być ewidentna kraksa, że tak powiem. Ajajaj. Wyprzedził nas. Wyprzedził nas tutaj Ronaldinho, niestety. No ale dobra, przed nami jeszcze 5 bitw w sumie. Więc sobie teraz weźmiemy. Weźmiemy sobie jakąś z mniejszą ilością skrzynek, ale droższych. Co wy na to? Co weźmiemy tą podwójną, a z kołlika może i dobijemy sobie jeszcze jakąś tańszą, tak żeby była. Dobra, 990. No to damy sobie teraz underdoga. Underdoga, no i sprawdzimy, jak teraz będzie, co nie? Może coś odda, może nie odda. Ktoś chętny na bitwę? Chętny na bitwę ktoś, czy nie? Dobra, to weźmiemy sobie Kasprzyka, tak jak w pierwszym odcinku nam oddał. Co nam kosę wylosowało. O, tu już jedna przeleciała. Jedna już tam przeleciała, no ale zobaczymy jeszcze. Kurde, same stickery teraz. Dobra, do Holik najdroższa. Uhuhu, rękawiczki, patrzcie! A nie, przecież to jest underdog, fuck! A ja się już cieszyłam, no. Ja cię pierdzielę. Ja się już cieszyłam, że bo to underdoga my dali, no Jezus Maria. Kurde mol. Dobra, jeszcze 4. 4 bitwy po 1000. Obstawiajcie, czy coś w ogóle nam wyleci fajnego. Te sobie damy te dwie. A my, o, dobra. Nie, to jedną musimy dać. I jedną jeszcze tańszą. Może tą. Nie, to za dużo będzie. To też. Może o, tą.
Tą albo tą z eventu może? Dobra. Dobra, no to damy sobie teraz na trzech, bo musi nam coś oddać w końcu. Trzy skrzynki, trzy zawodnicy potężni. Ktoś może dołącza, bo przed nami jeszcze ta i jeszcze trzy, więc mam nadzieję, że coś odda. Dobra, dajemy sobie bociki, bo nikt nie jest chętny. Słuchajcie, może na trzy nam odda, co? Dobra, dwa przed nami, na razie lecimy równo. Dobra, go nie, to komuś kosa wypadła, ostatnia skrzynka. Fuck. Ej, dzisiaj ewidentnie nie nasz dzień na jakieś kurna bitwy, halo. Co jest z tymi bitwami nie tak? Co tu się dzieje, widzowie? Widzowie, aż tak źle to chyba nigdy jeszcze nie było. Dobra, damy sobie tą potężną. I damy sobie... Dobra, to będzie za dużo. Okej, to te dwie. Te dwie. Dobra, na dwa. Teraz musi się udać. Musi się teraz udać. Ktoś dołącza do mnie? Nikt nie jest chętny chyba. Dajemy sobie Michela. Dwie skrzynki, jedna droga, druga tańsza trochę. Uwaga. No, <laughs> robi się niebezpiecznie. O, wygramy chociaż... Nie. Boże święty, jeszcze dwie. <clears throat> Jeszcze dwie bitwy przed nami, a my nie mamy nic. Widzowie, my nie mamy tu nic. Dobra, trzeba przepis na bitwę stworzyć. Jakąś, co odda. Dobra, Lunar Case'ik na buście. Royal Case'ik. Royal Case'ik i jeszcze dodamy sobie może te dwie. Dobra, cztery skrzynki. Nie no, musi nam ten standardowy tryb siąść. Bo jeszcze tą i jeszcze jedną bitwę robimy. Dajemy sobie bota Rosso. Bot Rosso, dawaj. Dawaj mnie tu. O! Jest AWP. Jest AWP. Zaczynamy dobrze. Druga AWP. <laughs> Co jest? Dobra, jeszcze dwie skrzynki przed nami. Czyż... O nie, tu mu jakiś uspik wypadł. Ostatnia skrzynka, widzowie. I co?
Nie no, to jakieś jaja są. Ja pierdzielę, ty. Żeby żadnej bitwy nie wygrać? Dobra. <laughs> Sprawdźmy tą ostatnią. Sprawdźmy tą ostatnią, bo tu się coś niedobrego dzieje. Kurde, ja już sama nie wiem, co tutaj dać. Polecimy sobie tak po kolei. Może to jest jakiś sposób, co? Jakiś sposób. O. Dobra. Ta musi oddać. Damy sobie tym razem na 3, żeby nam oddało, kurde. Cokolwiek. Cokolwiek, żeby nam oddało, co? Ale serio, aż tak źle to jeszcze nie było. Dobra. Dobra, nie no, musi oddać. Musi oddać teraz. Trzymcie kciuki. Dobra, zaczynamy dobrze od skinka czerwonego. 5 skrzynek przed nami. Tu zobaczymy, jaki jest największy drop. Okej. Tutaj, jakby taki butterfly, co? Kurde bele, ale na razie prowadzimy. Na razie prowadzimy, słuchajcie. Czyżby pierwsza? Pierwsza bitwa wygrana? No. Dobra, ostatnia skrzynka. Trzymajcie kciuki, widzowie. Kurde, kosa nam tam przeleciała. Dobra. <laughs> Chociaż tyle, widzowie. Chociaż tyle. Ewidentnie dzisiaj na minus, no ale takie dni też się zdarzają, słuchajcie. Takie dni też się zdarzają, ale nie przejmujemy się i może jutro będzie lepiej, co nie? Także wpisujcie mój kodzik, zostawcie subika, łapkę w górę i do następnego. Nara! A ja je Coco Jumbo, a ja je tu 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 ru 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 tu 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 ru ru.